O mój Boże, o mój Boże, zaprawdę wzywam Cię i błagam u Twego progu, prosząc Cię, aby wszystkie Twoje łaski mogły zstąpić na te dusze. Przeznacz je łasce Twej i prawdzie Twej. O Panie, zjednocz i zespól serca, złącz w zgodzie wszystkie dusze i uraduj ducha znakami swej świętości i jedności. O Panie, rozjaśnij te twarze światłem swej jedności. Wzmocnij sługi Twoje w służbie Twemu Królestwu. O Panie, Ty obdarzony bezgranicznym miłosierdziem. O Panie przebaczenia i odpuszczenia, daruj nam nasze grzechy, przebacz nasze winy i spraw, abyśmy zwrócili się ku Królestwu Twojej łaskawości, wzywając Królestwo potęgi i mocy, uniżeni w Twej świątyni i pokorni wobec chwały Twoich świadectw. O Panie Boże, uczyń nas falami morza, kwiatami ogrodu, zjednoczonymi i zgodnymi dzięki łasce Twojej miłości. O Panie, otwórz serca znakami swej jedności i uczyń całą ludzkość gwiazdami jaśniejącymi z tej samej wyżyny chwały i doskonałymi owocami rosnącymi na Twym drzewie życia. Zaiste, Tyś jest wszechmocnym, samoistnym, dającym, przebaczającym, odpuszczającym, wszechwiedzącym, jedynym Stwórcą. Abdu'l- Bahá.